Ania Migacz, Mnishka i Cargo. Ania, opowiadaj o swoich rzeczach, które są świetne. Ja sama jestem ich fanką.
Nasze rzeczy to są Cargo by Owee, czyli niezniszczalne torby z kordury. Udźwigną 60 kg, mamy oryginalne wzory, mamy trzy rodzaje uchwyt, bardzo unikatowy, długi pasek, średni pasek do samochodu, nie samochodu, czy noszenia cięższych na rower. Mamy super fajną rzecz, czyli plecaki. Tego nie widać w tym momencie, a to jest bardzo unikatowa kordura, która ma w siebie wplecioną nić odblaskową. I ona do 150 metrów jest widoczna. To znaczy, jakbyśmy teraz dali światło flashem, to ona naprawdę jest biała. Co jeszcze mamy? Mamy wzór zastrzeżony, czyli mniszkę, czyli kapturoszal z kieszeniami.
Chodź zobaczymy, jak to
Kapturoszal z kieszeniami, który jest w ogóle zastrzeżonym wzorem w Unii Europejskiej.
Mhm. Opatentowany.
Tak. Tak, to jest zastrzeżona rzecz.
Pokażesz, jak to się...
Tak, to jest kawałek materiału, z którego można zrobić kilka naprawdę fajnych rzeczy. Ma bardzo obszerny, tak, ma bardzo obszerny kaptur, bo idea tego, żeby dobrze wyglądać, musi zawsze być.
Wygląda jak szalo kaptur.
Ma kieszenie, z tyłu przysłania plecy, więc jest bardzo fajną bluzą. Kieszenie, jak nie wiemy, co zrobić.
Mhm.
No i można tak w zasadzie od takich prostych rzeczy przez szalik, przez kominy zrobić z niej na przykład taką ładną kamizelkę.
O i super. Można wiele więcej też z nią robić, nie?
Albo tak, można zrobić wiele więcej. To są takie najprostsze, najprostsze rzeczy. Tak można iść na miasto. <laughs> No, to jeżeli chodzi o mniszkę, to tak.
Jeszcze masz ubrania.
Tak, bo Mnishka ma całą linię ubrań, którą dystrybuujemy w Polsce i za granicą, między innymi w Royal Collection i w drobnych sklepach z projektantami, którzy nas sprzedają. I w zasadzie to są pełne kolekcje, pełne sezony, presezony. No, można się od stóp do głów u nas ubrać.
Jaki to styl?
W zasadzie mamy styl, znaczy tak, to są rzeczy bardzo wygodne na co dzień.
Mhm.
Miejskie na co dzień. Mamy rzeczy bardzo miękkie i wygodne, takie, w których możesz sobie odpoczywać w domu, czyli taki home linia. Mamy rzeczy, w których wychodzisz na co dzień, na sportowo, ale mamy też linie dla naszych klientek bardzo eleganckie. To znaczy nie balowe suknie, ale linie, w których one się dobrze odnajdują w biurze. Czyli bardzo dobrze, bardzo prosty sposób skrojone sukienki. Często takie, które można na przykład założyć Na dwa, trzy sposoby, czyli, ale w bardzo prosty sposób do przekręcenia przód, tył i ona zmienia zupełnie wizerunek. Wystarczy założyć pasek i szpilki zamiast adidasy, albo i ona wygląda elegancko, jak ubierzesz adidasy do tej tam samej sukienki, nie wiem, czy koleżanka tutaj gdzieś się pojawiła, ale ma taką jedną na sobie, to już zupełnie inaczej wygląda. Jest
Wiele zastosowań tak naprawdę dla jednego ubrania, czyli praktyczność.
tak, no i w zasadzie klientki przychodzą do nas i większość z nich mówi, że ubierają się od rana do wieczora w nasze rzeczy, a niektóre rzeczy są tak miłe w dotyku i przyjemne, że czasami w nich zasypiają.
Super, <laughs> wspaniale. Dziękuję Ci, Aniu, bardzo.
<laughs> Proszę cię bardzo, do zobaczenia. Cześć.